Mówiłem, że będę zaplątywał historię coraz bardziej zamiast wyjaśniać. Mamy już zatem Jezusa z Sardynii, mamy Jezusa z Afryki, mamy Jezusa z kosmosu. Z prawej strony ten kadr filmowy. Gdyby ocenić czas powstania tego filmu, takie kolory sepii, kiedy robiono takie filmy?
50.
A nawet można powiedzieć, że ze 100 lat temu. Natomiast to jest film całkiem współczesny, bo z roku 2007, zrobiony jako superprodukcja, zatytułowana Al-Masih, co się tłumaczy na język polski z języka arabskiego Mesjasz. Film ma też perski tytuł, ale bliższy mi jest arabski niż perski, więc tego perskiego tytułu sobie niestety nie zapamiętałem. I to jest opowieść zrealizowana w Iranie, która próbuje pokazać publiczności, przede wszystkim swojej własnej, ale także międzynarodowej, życie Jezusa, ale tak jak zostaje przekazane przez księgi Koranu. Zatem Jezus widziany przez Koran, który staje się bohaterem tego filmu. Oczywiście ten filmowy Jezus, jest ta postać z prawej strony, jest bardzo prawowiernym muzułmaninem, żeby było jasne. I ile razy ktoś próbuje Jezusowi przypisywać jakąś nadzwyczajną moc, to Jezus, ten filmowy, wyraźnie broni, deklaruje, składa wyznania niewiary w siebie. Mówiąc, nie, nie, ci, którzy będą myśleli albo wierzyli, że jestem kimś więcej niż człowiekiem, są przeklęci, są wrogami Boga. Tutaj perspektywa jest oczywiście jasna. Prorok tak, ale nic poza tym. Ciekawe jest zakończenie tego filmu. Dlatego, że w zakończenie tego filmu idzie w ślad za dwiema tradycjami. Za tradycją islamu, koraniczną, ale także apokryficznej Ewangelii według Barnaby oraz wizja chrześcijańska. Wizję chrześcijańską znamy. Jezus aresztowany, osądzony, ukrzyżowany, umiera na krzyżu. Zmartwychwstaje. O tym filmie nie ma mowy. Ale jest też wizja świata muzułmańskiego. Na czym to polega? Otóż wiemy, że Jezus zostaje zdradzony przez jednego z uczniów, przez którego? Przez Judasza. Panu Bogu czyn Judasza się nie podoba. I co robi Pan Bóg? W wielkoczwartkowy wieczór po ostatniej wieczerzy. Pana Jezusa bierze do nieba, więc nie 40 dni później, tylko już wtedy. Bierze do nieba, a co robi z Judaszem? Upodabnia do Jezusa. I gdy przychodzą żołnierze, kogo rozpoznają?
Judasza, w sensie Jezusa. Judasz się broni, no ja nie jestem tym, za kogo mnie uważacie, no ale ponieważ wszyscy wiedzą, jak Jezus wygląda, w związku z tym to Judasz zostaje ukrzyżowany. A Pan Jezus co robi w tym czasie? Chodzi po rajskich przestrzeniach, alejkach. Bardzo ładnie jest ta eschatologia muzułmańska w tym filmie pokazana. Zatem proszę zobaczyć. Mówiłem, że będzie ta bomba coraz, coraz mocniejsza. No dobrze, przejdźmy do dolnej linijki, do dolnego szeregu zdjęć. Ktoś powiedział lew. No lew, lew. Ale jeżeli ktoś powie lew, to zaprotestuje, tak jak rodzina Bobrów w pierwszym tomie opowieści z Narni, czyli Lew, Czarownica i Stara Szafa. Gdy dzieci, które znajdują się już po drugiej stronie szafy, ci, którzy wiedzą, o co chodzi w opowieściach narnijskich, wiedzą, a inni niech się domyślają, szafa daje możliwość przejścia wybranym do świata Narni, świata, który oczekuje końca zimy, zimy, która została spowodowana przez uzurpatorkę, jaką jest biała królowa, ale wiadomo, że ona nie jest królową, ona jest czarownicą, Jadis. I wszyscy oczekują nadejścia lwa. Nie lwa. Lwa. Nie byle jakiego lwa. Ten lew jest posłańcem. Ma na imię Aslan. I to Aslan przejmie na siebie winę jednego z rodzeństwa, konkretnie Edmunda, który okaże się zdrajcą, żeby uratować go przed wyrokiem, sam odda się w ręce okrutnej białej czarownicy, która to jednak czarownica nie wie, że na kamiennym stole, na którym ten stół ma kształt krzyża notabene, filmowany z góry, że oto ten lew i ta ofiara niewinna, nad nią śmierć nie ma swoich praw. I co się z tym lwem stanie? Zabitym, zmaltretowanym, wróci do życia, zmartwychwstanie. Zatem mamy opowieść ewangeliczną, chrystologiczną. Z prawej strony, no ostatni z tych czterech kadrów, król, tak, ten król to jest dzieciątko Jezus, a ta pani obok to jest jego mama. Ładna scena, bardzo ładna. Sądząc po strojach, film jest kiedy umiejscowiony? Całkiem współcześnie. Rzecz ma miejsce, film zatytułowany Syn Człowieczy, Son of Man. Film jest południowoafrykański. Dzieje się współcześnie w Kingdom of Judea.
W afrykańskim królestwie Judei. Oczywiście wiemy, że w Afryce nie ma żadnego królestwa Judei, ale królestwo Judei będziemy kojarzyli sobie z kart Ewangelii. I oto w tym królestwie Judei trwa rzecz, coś, co spotkało chociażby mieszkańców nie tak dawno temu, no już dawno, 30 lat temu, Ruandy, Burundi, coś, co dzieje się w Republice Środkowoafrykańskiej, w Nigerii, jeszcze w kilku innych krajach, gdzie przemoc i przelew krwi niestety wciąż tym ludziom towarzyszą. I oto kobieta wie, że będzie następna w kolejce, by ją zatłuc maczetami. Chowa się w jakiejś szkole, w tej szkole są całe sterty zwłok, ona gdzieś tam się kładzie obok zabitych. I widzimy, że ci, którzy biegają z tymi maczetami, to nie są tylko zabójcy. Że za tym idzie jakaś siła metafizyczna. Że to zło, które jest dokonywane, jest złem diabelskim, szatańskim. Ale na szczęście oprócz tego diabelskiego zła jest też dobro anielskie. I to przychodzi anioł, żeby ją wyprowadzić. Wiemy, co się dzieje po takim spotkaniu anioła z dziewczyną. To anioł zwiastowania, a ona to Maryja. Przychodzi na świat dziecko. To dziecko zaczyna gromadzić wokół siebie, gdy dorośnie już jako dorosły, uczniów. Opowieść o Ewangelii, która nie jest tak jak w tym filmie pierwszym, lewy górny kadr, przeniesiona z doświadczeniem czarnoskórych do Jerozolimy, do Ziemi Świętej sprzed 2000 lat. Tu mamy coś przeciwnego. Tu mamy przeniesione doświadczenie Ewangelii do współczesnego świata, naznaczonego cierpieniem, przemocą, wojnami, niesprawiedliwością. A to jest podpis, więc tym razem jest podpowiedź. Nie podzielę się wygraną zatem. Eddie, film z 2002 roku i postać Henryka Dąbrowskiego, którego ci, którzy mają tyle lat co ja plus minus, to mogą pamiętać jako postać Tolka Banana, Podróż za jeden uśmiech. Potem ten młodziutki aktor został doświadczony cierpieniem innego rodzaju, ale gdy zaczął wychodzić na prostą, wrócił także do kina. I zagrał tytułową rolę przed już ponad 20 laty w bardzo poruszającym filmie o zbieraczach złomu. Rzecz się dzieje w mieście Łodzi. I tenże Eddie z książką w ręku, butelka gdzieś tam z lewej strony, fragment czy połówkę jej widzimy. W sensie butelka nie jest połówka, nie, połówka, pół litra, ale piwa chyba.
To jest człowiek, który jest człowiekiem ogromnej dobroci i który za gest swojej dobroci, za uratowanie księżniczki, bo taką ksywę nosi pewna młoda dama przygotowująca się do matury, ale mająca w głowie nie tylko chęć zdawania matury, ale przede wszystkim swojego ukochanego cygana. A jej bracia, księżniczka ma to nieszczęście, że jej bracia są lokalnymi mafiozami, kontrolującymi biznes alkoholowy w okolicy. I wie, że gdyby oni się dowiedzieli prawdy, że księżniczka miała romans z cyganem, to cygana już nie ma na tym świecie. Zatem bierze na siebie odpowiedzialność za ciążę tej dziewczyny. W końcu uczył ją, udzielał jej korepetycji. Było to prawdopodobne. Co prawda dziwili się bracia i takiego potwora sobie wybrałaś. On bierze na siebie czyjąś winę. Przypłaci za to straszliwą karę, ponosi straszliwe konsekwencje. Nie mam niestety, akurat nie pomyślałem, żeby wziąć ten kadr, w którym pokazany jest Eddie stylizowany właściwie na wzór Jezusa Frasobliwego. Tak jak te świątki, które możemy znaleźć w ludowej tradycji, zmasakrowanego, siedzącego na jakimś pieńku, zydelku Jezusie u progu swojej śmierci. Eddie staje się w tym filmie taką Jezusową postacią. Spróbujmy, co prawda zbliża nam się Boże Narodzenie. Adwent byłby na pewno bardziej ciekawy, ale przecież Adwent jest zaledwie wprowadzeniem do przyjścia na świat Bożego Syna. A Boży Syn przychodzi nie po to, by pozostać w żłóbku i wysłuchiwać naszych kolęd i pastorałek. Przychodzi po to, by dokonało się nasze zbawienie na krzyżu. Nie wiem, czy było tu już kiedyś jakieś muzyczne spotkanie wokół Jana Sebastiana Bacha, ale jakby kiedyś było i tematem tego spotkania byłoby oratorium bożonarodzeniowe, to ostatnia szósta kantata tego bożonarodzeniowego oratorium, czyli takiego muzycznego, śpiewanego czy wokalno-instrumentalnego utworu, który medytuje fragmenty Ewangelii, przeplatając je pieśniami, takimi bardziej pobożnymi, religijnymi, kończy to Bach w sposób niezwykły. Dlatego, że ostatni hymn bożonarodzeniowy Zostaje wyśpiewany w linii melodycznej pieśni z zasobów pasyjnych. Po polsku chyba tytuł brzmi Cierniami uwieńczone. O Haupt voll Blut und Wunde. I ktoś, kto zna choć troszkę tradycję liturgiczną, pobożnościową, słyszy w tle pieśń pasyjną. Na tę pieśń pasyjną nakładają się jednak słowa bożonarodzeniowe. W tle rozbrzmiewa bardzo jasna i taka perlista wręcz trąbka. Zgrzyt, który się pojawia, a może zapowiedź tego, co będzie konsekwencją Bożego Narodzenia. Zatem proszę pozwolić, że nie będę tutaj medytował obrazów Jezusa przychodzącego na świat. Spróbuję dokonać takiej podróży troszkę po linii Biblii Pauperum, tych wizualnych opowieści, które towarzyszą chrześcijańskiej kulturze od średniowiecza, przede wszystkim w kościołach, które wyjaśniały wydarzenia z życia Jezusa. Tym, którzy nie mieli własnej Ewangelii, którzy nie umieli czytać, te obrazy dostarczały wiedzy o tym, kim jest ten Pan Jezus. Zatem przenieśmy się do tego, co będzie celem tej ziemskiej wędrówki Jezusa narodzonego w Betlejem, a więc przenieśmy się do Wielkiego Tygodnia. Ten Wielki Tydzień pokażę w tej podróży, jak różnorodną fantazję i wyobraźnię miewali twórcy. Tu film zatytułowany Jesus Christ Superstar. Musical z 1973 czy 4 roku, dawniutki, bo sprzed półwiecza, łatwo sobie uświadomić. Opowieść, która rozgrywa się w środowisku właściwie hipisów, którzy próbują na pustyni Negev w Izraelu, tam jest ten film kręcony, w ruinach starożytnego rzymskiego amfiteatru, który zabudowują jeszcze zupełnie współczesnymi rusztowaniami i całkiem nowoczesną estradą i światłami, rozgrywają spektakl o Panu Jezusie. O Jezusie, w którym zakochana jest Maria Magdalena, o Jezusie, o którego jest zazdrosny, no kto zgadnie? Kto jest zazdrosny o Jezusa i Marię Magdalenę? Judasz. Tu znowu kolejny zgrzyt. Judasz w tym filmie, tym razem, jest czarnoskóry. Co oczywiście wtedy wywołało ogromne protesty środowisk afroamerykańskich w Stanach Zjednoczonych. Jakim prawem postać tego apostoła zdrajcy gra czarnoskóry? Dlaczego chcecie tutaj pokazywać stereotyp, że czarny to zły?
Ale to na marginesie. Oto radosne wejście. Stroje niektóre stylizowane, niektóre nawet nie udają, że są strojami starożytnymi. Zresztą opowieść nie udaje niczego starożytnego. Wielki Czwartek. Zaraz, jaki Wielki Czwartek? Butelka znakomitego szampana, butelka znakomitego koniaku, ananas, winogrona. To się nie znajdowało na stole ostatniej wieczerzy. Nawet winogron nie było, chcę powiedzieć. Dlatego, że winogrona to jest w strefie śródziemnomorskiej owoc jesieni. I sposoby do tego, by w kwietniu czy w marcu zjeść winogrona, wtedy były tylko dwa. A ususzyć na rodzynki, dwa, nie suszyć, ale pozbawić tego, co nie jest płynem. Czyli stworzyć wino. Natomiast to jest film, który jest filmem absolutnie niezwykłym. Uczta Babette. 1986 rok, duński reżyser Gabriel Axel. Opowieść, która dzieje się właśnie w Danii, w Jutlandii, w domu córek pastora Martiny i Filipy, który to pastor założył taką lokalną, religijną, protestancką wspólnotę, strasznie surową, ascetyczną niezwykle. I którejś jesiennej, listopadowej nocy przybywa tam uciekinierka z Paryża. Tą, którą widzimy, grana przez Stéphane Audran. Uciekinierka ma na imię Babette i prosi o przyjęcie pod dach. One nie bardzo chcą, tym bardziej, że to katoliczka, poza tym one nie potrzebują służącej. No mówi, to ja, dajcie mi tylko dach nad głową, ja za darmo będę tutaj z wami, będę dla was pracować, będę wam usługiwała. I ta Babette w przeciągu bodaj 20 lat swojej bytności wśród nich przemienia tę wspólnotę. Tytułowa uczta Babette to jest rzeczywiście zakończenie, kwintesencja, konkluzja tego filmu. By uczcić stulecie urodzin tego pastora, który już oczywiście nie żyje, wydaje Babette zupełnie niezwykłą ucztę. Dla ludzi, którzy do tej pory znali tylko smak podpleśniałego chleba i widzimy recepturę w pewnym momencie na ekranie, jak się robi z suchego chleba, suszonych ryb i ciemnego piwa zupę, nalewkę, taką breję. Wygląda to okropnie, smakuje zapewne jeszcze gorzej. Im to zupełnie wystarczało do szczęścia i do przeżycia. Babette wprowadza piękno. Film jest skonstruowany w ten sposób, że pokazuje, że wszystkie wątki, które gdzieś się pojawiały, muszą prowadzić do tej finałowej uczty, która staje się taką swoistą ostatnią wieczerzą. Taką wieczerzą, w której pobrzmiewa to przykazanie najważniejsze, przykazanie miłości.
Zatem to ona staje się troszkę takim Panem Jezusem, który na tę ucztę, na ucztę miłości zaprasza ludzi, którzy do tej pory o tej miłości zapominali, nie wiedzieli, nie byli zdolni, aby w niej żyć. Tu ujęcie znacznie bardziej tradycyjne. Film wielkiego amerykańskiego reżysera Cecila DeMille, tego, który nakręcił między innymi, być może ktoś kojarzy, Dziesięcioro przykazań, film z połowy lat 50. z Charltonem Hestonem jako Mojżeszem, słynna scena rozstąpienia wód Morza Czerwonego, sparodiowana potem w scenie rozstąpienia zupy pomidorowej w komedii z Jimem Carreyem Bruce Wszechmogący, tak notabene. Ale wróćmy do tej opowieści. Ona zdaje się znacznie bardziej odpowiada temu, co w dziejach sztuki moglibyśmy odnaleźć Jezusa, uczniów, stół, kielich ostatniej wieczerzy. Zapewne moglibyśmy wręcz za chwilkę rozpoznać, który to z uczniów jest Judaszem. Tu Król Królów, ale późniejszy, bo z roku 61, kolejna superprodukcja. Proszę zwrócić uwagę na kształt tego stołu. Kształt, który jest trójdzielny. Nie chcę tutaj przywoływać marki samochodu, który ma gwiazdkę na masce o takim potrójnym kształcie, takiej gwiazdki. To nie jest ten absurdalny stół Leonarda da Vinci. Ile tu mamy krzeseł w jednym rzędzie? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. To brakuje nam jeszcze czterech krzeseł, żebyśmy mieli stół z jednej strony obstawiony u Leonarda da Vinci. Popatrzcie, jak potężna musiała być ta sala i jak długi musiał być ten stół, który sobie da Vinci wyobraził. Nie było to realistyczne, z pewnością, bardzo symboliczne. Tutaj znowu chyba bardziej o symbolikę niż o realizm chodzi. Uczniowie zapatrzeni w Jezusa. Ten film, myślę, wielu z nas widziało. Pasja Mela Gibsona, Jan z prawej strony, Jezus, obok niego Piotr, Ostatnia Wieczerza, która nie jest tematem filmu. Film jest filmem pasyjnym. Tam się Ostatnia Wieczerza pojawia w reminiscencjach. Tu z jeszcze innego filmu opowieść o Zbawicielu, adaptacja Ewangelii według świętego Jana. Co się dzieje po ostatniej wieczerzy? Wiemy, że jeden z uczniów wychodzi, aby Jezusa zdradzić. I oto posługuje się tutaj obrazem z filmu z 64 roku, Ewangelia według świętego Mateusza. Film w Polsce praktycznie nieznany. Jego autorem jest Pier Paolo Pasolini. Autor o bardzo takiej społecznej wrażliwości, lewicowej, zresztą członek partii komunistycznej, przy okazji homoseksualista, Antyklerykał zdecydowany. Wszystkie jego filmy trafiały na polskie ekrany. No bo ktoś o takim politycznym rodowodzie był chętnie widziany na ekranach kin Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej. Był kiedyś taki twór państwowy na mapie Europy. Poza tym filmem Pasolini nakręcił Ewangelię. Nie wiem, to tak jakby dzisiaj strzelam, Małgorzata Szumowska postanowiła nakręcić Ewangelię nie po to, by ją wyśmiać, ale po to, by opowiedzieć na serio o swoim przejęciu spotkania z Panem Jezusem. Z bardzo osobistego spotkania zresztą ta Ewangelia Piera Paola Pasoliniego się zrodziła. Oto jest bardzo ładna legenda i chyba oparta na faktach, że wybrał się Pasolini do Asyżu. Ale przyjechał do Asyżu papież Jan XXIII. Był papieżem do 63 roku, dopowiem. No i wtedy papieże nie wyjeżdżali codziennie za granicę Watykanu. Więc wyjazd papieża no to stawiał wszystkich na baczność, miasteczko było zablokowane. No i Pasolini musiał zostać w hotelu. A co w hotelach było na stoliczku nocnym? Pismo Święte, Nowy Testament. Co jest pierwszą książką w Nowym Testamencie? Ewangelia według świętego Mateusza. Co zrobił Pasolini? Nie miał wtedy smartfona, zapomniał zapłacić za internet. Stop, nie było wtedy internetu. Zatem nie miał nic innego do roboty, jak sięgnąć po książkę. Zaczął czytać Ewangelię. I zachwyciła go ta postać. I stwierdził, że warto o tej postaci nakręcić film. I Ewangelia według świętego Mateusza Pasoliniego, czarno-biała, to nie jest kolorowy film, jest to powieścią, która do dzisiaj przejmuje. Owszem, są tam pewne skróty, nie bardzo się Pasoliniemu cuda podobały i część z nich po prostu powyrzucał, ale od zwiastowania Józefowi, bo przypomnę, bohaterem Ewangelii Dzieciństwa u świętego Mateusza nie jest Maryja, ale Józef, aż po zmartwychwstanie, gdzie jednak pojawia się również Maryja, spoglądająca rozradowana w twarz zmartwychwstałego, notabene Maryję gra Suzana Pasolini, matka reżysera, w tym ostatnim ujęciu. I oto jest film, który z całą powagą mówi nam o Jezusie, o Jego narodzinach, o Jego przyjściu na świat, o pokłonie trzech króli, o rzezi niemowląt, o ucieczce do Egiptu, a potem o działalności Jezusa dorosłego.